Dzisiaj odcinek muzyczny, lista przebojów najlepszych piosenek, które się znalazły na moim kanale. A nazwiska, które widzicie, odsunę się, żebyście lepiej zobaczyli, to są moi sponsorzy kochani, dzięki którym wy oglądacie to, co teraz oglądacie i w ogóle żeście cały czas oglądali. I przechodzimy do piosenek. Dzisiaj zastanowimy się razem, co by było, gdyby Ed Sheeran był Polakiem. Ja się wcieliłem w rolę Polaka, czy znaczy Eda Sheerana.
Hossy tej czas, osiem już lat i z zazdrości zielony jest gorszy świat.
Dlaczego te piosenki jedne są bardziej e, oglądane, a inne mniej?
Bo z kolan tu wszyscyśmy wstali i przy okazji w sufit żeśmy przyjebali. Jak komendant rano granatnikiem.
No tutaj pomyślałem w przypadku Ed Sheeran, no wiadomo, gwiazda, przebój, no to wszyscy chcieli zobaczyć, jak to będzie, bo, bo przebój zagraniczny. Ale teraz patrzę, następna, no przebój polski, też, też wysoko stoi.
Od kilkunastu lat zajmuje się pan kłamstwem i manipulacjami.
Zrobiliśmy to, naprawdę!
I, a tutaj to w ogóle pomyślałem nieskromnie, że może dlatego jest taka popularna, bo tak tańczę fajnie tu w solówce. Ale chyba jednak nie.
Kto Polakiem jest, kto Niemcem?
Może dlatego, że, że o Niemcach ta piosenka, bo niby Polska, ale o Niemcach trochę.
O, ale w Sejmie jest wesoło, mokrych ławek też tam sporo. Szmata chce założyć koło, a Jarosław łupież ma. O, tylko świnie siedzą w kinie. O, zjadły nawet marszałkinie. O, Błaszczak schował się w Sasinie, tylko Jarka łupież tra.
Głównym motorem napędzającym tutaj e, oglądania moich piosenek jest temat. No i, bo ta piosenka jest na to dowodem. Piosenka skierowana do e, pewnego Jarosława.
Wazelina się skończyła już. Nadszedł mydła czas. Żegnaj się, chłopie, bo nie zbawisz już nikogo z nas. Ani z miast, ani wsi, w celi tylko ty.
Tam przyjaciół spotkasz z dawnych lat, obolałych jak z Dąbrowy brat. Tęcza tu nie zna snu, weź ze sobą bat.
Tak, więc przy doborze po prostu tematów trzeba szukać dobrych tematów, bo ta piosenka jest kolejnym dowodem na to, że temat, temat, jeszcze raz Jarosław.
Jest hodowca kota, znany Polskę zbaw.
I jest cała reszta,
Co chce śpiewać tak? Piżamki w paseczki, ło ho ho ho.
Wygodne klateczki, ło ho ho ho.
Ale odkryłem też, że może to nie tylko zespół Bayer Full i jego melodia. Może to jest kwestia, że sam Bayer Full, który, jak wiecie, no w ustach nawet...
Gdyż asa w ustach ma, oj ma, oj ma, ma Bayer Full, ma Bayer Full, ma Bayer Full, jak...
I chociaż bongo, miękki są.
Z tego punktu widzenia bardzo łatwe jest pisanie przebojów, piosenek, ponieważ mamy bardzo wielu synów. S, znaczy synów z tej ziemi. Synów.
Tak wielu synów ma nasz country kraj. Jest syn Geppetta i jest syn TikToka. Tańsze podpaski to kobiecy raj. A Messi przejdzie do Białegostoka. Tylko kot, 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 kot przy swoim trwa. Trwa telewizja, trwają zabobony. Nie chcemy euro, za rogani dwa. U nas walutą stały się tampony, a ja nie, nie wierzę, że w to wierzę.
No i kiedy już zobaczyłem, że tyle lajków jest pod tymi piosenkami wcześniejszymi, to postanowiłem napisać piosenkę o, że, taką dziękującą za to, że, że mogę mieć tyle lajków.
To jest nasza Europa i nikt nas z niej nie wyprowadzi.
Dziękujemy ci, wuju kochany, za te osiem lat dojnej zmiany, za to, że jeszcze jesteśmy w NATO i że flaga Unii jest dla was szmatą, za powrót do Polski Ludowej, za pajaca kultury narodowej i za zboża z Ukrainy tony, za kraj przepisany na żony.
No i kurde, udało się. I nie, że przebój, że cover, tylko nowa melodia całkiem i muzyka i wymyśliłem wszystko. I fajnie.
Za Glapińskiego aniołki blond, za demokrację coraz dalej stąd, za statki węgla w Rosji kupowane i embargo na seks nakładane, za empiki zdobyte racami, koła gospodyń wzięte lodówkami, za Holand oskarżoną o plucie i twą różnorodność w jednym bucie. Za narodowców nowe wille plus, za inflację podaną przez G U S, za kościół, co się nigdy w to nie miesza, za kupno podróbki dla ryzyka miecza, za prezydenta, notariusza, narciarza i premiera, co się mu prawda rzadko zdarza. Lajki są też od Polonii for you, a w Polsce ci mówią mały wuju.
No i przyszła kolej No i wreszcie przyszła kolej na moją ulubioną piosenkę. Znaczy, jak widzę, nie tylko to jest moja e, ulubiona piosenka, bo jeszcze widzę, że, że parę portali też e, bardzo pozytywnie się wypowiedziało na jej temat. Dziękuję bardzo. Wam dziękuję, drodzy patroni, wam za uwagę dziękuję i napiszcie mi bardzo proszę w komentarzach, dlaczego ta piosenka, którą wam teraz puszczę, jest też waszą ulubioną piosenką. Trzymajcie się.
Niewesoły świat jest, ale u nas noce są i dnie. Choć nie mieści się to w pale, ale Polski mamy dwie. Matka ziemia, ojca nima, córka spółka, babcia wnuk. Tu co drugi dzień jest świra, płynie Bóg i czuwa Bóg. Bo tu białe jest już czarne. Dwa to suma z dwa plus dwa. Lanie wody, lanie baby, ale wcześniej poranna msza. Jedni cierpią za miliony, inni mają ich jak lodu. Imię ich czterdzieści cztery procent jest nierobów. Tu podwójnie wszystko widać, nawet kiedy mija kac. I przecinek jest podwójny, kama z przodu, z tyłu mać. Bo tu białe jest już czarne. Dwa to suma z dwa plus dwa. Lanie wody, lanie baby, ale wcześniej poranna msza. Prawo tu jak drzwi ma skrzydła, bo są lewe i są prawe. Tylko prawe są tu lewe, a najbardziej prawe, prawe. Wybór róże, piwo duże i dylemat w innej sprawie. Choć matura tu to bzdura, prawo znają wszyscy prawie. Bo tu białe jest już czarne. Dwa to suma z dwa plus dwa. Lanie wody, lanie baby, ale wcześniej poranna msza. Jeszcze Polska nie zginęła, choć przeżyła hymn w Korei. Teraz w kłębek się zwinęła i ma tylko opad szczeny. Wolność kocha i rozumie, świętej piany słychać bicie. Jaja też tu są podwójne, szkoda, że mam jedno życie. Bo tu białe jest już czarne. Dwa to suma z dwa plus dwa. Lanie wody, lanie baby, ale wcześniej poranna msza.
Aha, i jeszcze jedno, najważniejsze. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim patronom, którzy wspomagają mnie co miesiąc i mam dobrą informację dla wszystkich pozostałych, którzy mnie nie wspomagali do tej pory, ponieważ otworzyłem taką nową e, funkcjonalność na Patronite, znaczy oni otworzyli, a ja z niej skorzystałem, że można jednorazowo coś. Po, po prostu to jest to coś takiego, jakbyście mi postawili po prostu kawę. Albo możecie postawić oczywiście coś, coś droższego, to ja tam nie wnikam. To może być kawa, może być samochód, może być rakieta kosmiczna, nie wiem, to w zależności od tego, czy mieszkacie na Marsie, czy na Ziemi, to po prostu tym możecie wspomóc mój kanał. A największe gratulacje i podziękowania dla posiadaczy aplikacji mobilnej. Tak, tej żółtej małej apki, którą tutaj widzicie. Tak, to jest aplikacja, która was powiadamia o tym, że już w pierwszej kolejności, w pełnej jakości i bez cenzury filmy dla was już są. Dziękuję wam bardzo, cieszę się, to już ponad rok i mam nadzieję, że kolejne sto lat przed nami.